Cześć, hej, witajcie, z tej strony Kapopa, a dzisiaj jest wyjątkowy film z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. W ni- dzisiaj przedstawię Wam propozycję najlepszych prezentów dla fanów motoryzacji w postaci takiej a la tier listy, no coś w tym stylu. Kolejność w tej tier liście jest w sumie przypadkowa. Starałem się tak wybrać ciekawe rzeczy, żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie. Może zainspiruje jakiegoś spóźnionego Mikołaja dla pomysłu do, na prezent, tak, pod choinkę już niemało czasu zostało. No, tak jeszcze przed rozpoczęciem prosiłbym Was o łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodoba, oraz o zostawienie subskrypcji, jeżeli chcecie więcej takich filmów oraz wesprzeć naszą twórczość. No to co, lecimy. No to tak, numerem jeden na naszej liście jest prezent tak najbliższy mojemu serduszku, najlepszy moim zdaniem prezent, jaki istnieje, czyli klocki Lego. Jak wiadomo, Lego ma wiele licencji, dlatego może tworzyć naprawdę z różnymi markami samochodów lub ogólnie ze świata motoryzacji, różnych serii wyścigowych zestawy, więc jest to dość wszechstronny zestaw, jeżeli o to chodzi. Tak w tematyce naszego kanału w sumie takim największym zestawem jest Formuła z McLarena, która wyszła no dość niedawno, z dwa trzy lata temu, z serii Lego Technics. Jest to dość duży i drogi zestaw, ale myślę, że jest warty swojej ceny, zwłaszcza że nasz montażysta ma go na żywo i widziałem, jak on się prezentuje i naprawdę jest na co patrzeć. Oczywiście również z serii Lego Technic jest wiele innych różnych mniejszych zestawów, tańszych, bo ta formuła to jest koszt ponad tysiąca złotych, tak?
What did he say?
Ale prócz formuły są też różne inne, takie jak auta z serii NASCAR lub po prostu samochody właśnie różnych marek, tak? Lub nawet motocykle się znajdą, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. A jeżeli ktoś szuka tańszej alternatywy, to istnieje też cała seria Speed Champions, w której są również modele, tutaj szczególnie wyścigowe. Są one w mniejszej skali, ale cena jest również przystępniejsza, bo to już jest koszt nie tysięcy, a tak sto dwieście złotych, myślę, że się zamykamy, więc jest dość przystępna i również składanie takich zestawów oraz potem postawienie na półce pewnie sprawi wiele frajdy osobie, która go otrzymała. Przechodząc dalej, następny punkt na naszej liście są to figurki różnego rodzaju. Jak wiadomo, figurek jest naprawdę również cały, olbrzymi wręcz wachlarz możliwości zarówno w wyborze, jak i w cenie. Ceny są dość dużo się wahają, zależy oczywiście od wielkości, skali i dobrego wykonania figurki. Zaczynając od takich najzwyklejszych modeli bolidów, który, które również do wyboru są z różnych lat, w różnej cenie i w różnej skali, tak jak już wspomniałem.
Cena tutaj zaczyna się już nawet od pięćdziesięciu złotych. Sam posiadam takiego małego bolida, jest on bardzo ładnie się prezentuje na półeczce, zwłaszcza w opakowaniu. Polecam zostawiać. Zawsze dla kolekcjonera jest to nie lada gratka. Oczywiście są też większe modele i wraz z większą skalą zwiększa się również cena. Prócz takich klasycznych modeli istnieje cała seria Funko Popów z kierowcami, czyli no po prostu tych ludzików z dużymi głowami. Myślę, że Funko Popów nie trzeba nikomu przedstawiać. No tutaj koszty są takie, no klasyczne dość do Funko Popów, czyli tak osiemdziesiąt złotych, więc no nic nadzwyczajnego. A ostatnio nawet są bolidy z głowami kierowców, czyli no takie połączenie tych dwóch, czyli mamy cały bolid i tą wielką głowę Funko Popa wystawioną. Dość ciekawie się to prezentuje. No cena tutaj krąży tak koło dwustu złotych już, więc trochę drożej przez ten bolid, ale myślę, że dla fana będzie to nie lada gratka. Oczywiście takie figurki można kupić bezpośrednio w sklepach zespołów. Są tam, mi się wydaje, troszkę droższe, trochę większa przebitka, ale jeżeli ktoś chce wesprzeć ulubiony zespół, to zawsze można. Prócz tego właśnie w tych sklepach można też znaleźć różne inne takie bardziej, bardziej takie szczegółowe figurki oraz również same figurki w hełmów, które też nie są zbyt drogie, a są bardzo ładne. Są unikatowe i nie widziałem, żeby gdzieś indziej można było je kupić. Biznes, no ten jest, no tak jak wspominałem, dość drogi i, i to już niektóre figurki idą nawet w setki, nawet euro. Istnieją także oczywiście modele zdalnie sterowane. Tutaj już też zależy od skali i wielkości cena, ale już niektóre się zaczynają od dwustu do stu pięćdziesięciu złotych, więc naprawdę jeżeli chce się poszukać coś specjalnego dla osoby pod choinkę, to się znajdzie, a to jest świetny wybór na prezent. Następny punkt na naszej liście wiąże się dość mocno z poprzednim pod względem miejsca, gdzie można je zakupić. Są to różnego typu ubrania mm, zespołów, tak, różne bluzy, koszulki, kurtki, buty, spodnie, czapki. Naprawdę tego jest od koloru do wyboru. Każdy zespół ma jakiś swój merch, tak, do kupienia. Można bez problemu kupić to przez stronę internetową. A, lub jeżeli ktoś nie chce kupywać tego przez stronę internetową, można pójść do dystrybutora, takiego jak w Formule jeden mamy sklepy Pumy. Jest tam dość cięż-, ciężej dostać na miejscu od razu te ciuchy, bo są one dość limitowane, ale je, myślę, że w dużych miastach nie, i galeriach nie będzie to problemem. A odnośnie innych serii, ciuchy z kolekcji, z kolekcji na przykład Le Mans oraz Dakar można znaleźć w Diversie, więc naprawdę jest dość dużo przystępność tych ciuchów. No oprócz zwykłych ciuchów są też różnego typu akcesoria, takie jak plecaki, różne torby sportowe, niesportowe, torebki, zegarki, bransoletki, okulary, więc naprawdę tutaj też wachlarz i pole do popisu jest olbrzymie.
A ubranie, w przeciwieństwie do poprzednich, mimo to, że poprzednie również były fajne prezenty, to jest ciekawym pomysłem, no i też najbardziej funkcjonalnym ze wszystkich, ponieważ będzie się z niego korzystać na co dzień i nie tylko patrzeć, ale również właśnie ubierać i będzie można promować swój ulubiony zespół oczywiście. Jednak jeżeli kupujecie ubrania na prezent, to nie zapomnijcie dobrze się doinformować o rozmiarze osoby obdarowywanej, żeby nie było lekkiej wtopy. Następny i przedostatni podpunkt na naszej liście to to, co tygryski lubią najbardziej, czyli gaming. Kto z nas nie chciałby mieć w domu własnej kierownicy i poczuć się jak prawdziwy kierowca rajdowy? No na przykład trochę ja, ale no to nie, już nieważne, nie wspominajmy o tym. Jednak większość prawdziwych fanów motoryzacji chciałoby mieć tak, taką zabawkę, żeby poczuć się jak prawdziwy kierowca właśnie. A kierownica jest to super imersywny sposób na osiągnięcie tego wyniku. Jest to jednak bardzo drogi interes, jeżeli chce się to komuś sprawić na prezent, ponieważ koszty takiej porządnej zabawki idą wręcz w tysiące polskich złotych. Mimo to na rynku można znaleźć o wiele tańsze wersje, które już po parę stówek chodzą. Jednak myślę, że żeby mieć jak najlepsze wrażenia z korzystania z tego urządzenia, jest lepiej dołożyć się trochę, aby osoba obdarowywana była w pełni zadowolona z tego prezentu. Tak jak to już wspominałem, jest to bardzo drogie, więc czujcie się ostrzeżeni, że cena naprawdę może zwalić z nóg. Jeżeli jednak nie macie tak olbrzymiego budżetu na prezent, to oczywiście nic złego. Dobrą alternatywą jest gra, bo po co komu kierownica, jeżeli nie ma, na, nie ma w co się grać, prawda? No, dość logiczne. A tutaj wachlarz jest dość duży. Istnieją bardzo różne serie wyścigowe, poczynając od tych symulacyjnych, takie jak Assetto Corsa, ale kończąc na tych bardziej arcade'owych do luźnego pojeżdżenia, takie jak Need for Speed czy Forza Horizon. Oczywiście na rynku jest również olbrzymi tutaj wybór. Naprawdę mamy jakieś Dirty, W R C i inne jeszcze różne serie, które naprawdę potrafią być super doświadczeniem dla kogoś, kto kocha samochody. Najlepiej, jeżeli chcielibyście kupić to komuś na prezent, oczywiście dyskretnie podpytać, jaki jest jego ulubiony tutaj styl oraz seria wyścigowa, żeby naprawdę, jestem pewien, że znajdziecie odpowiednią grę dla tej osoby, żeby nie zrobić wpadki, ale myślę, że nawet jeżeli nie kupicie tej idealnej, to i tak gra to jest świetny pomysł, bo to zawsze świetna zabawa. I ostatni już podpunkt na naszej liście, jednocześnie bazowo najdroższy mi się wydaje, czyli bilet na jakąkolwiek imprezę motoryzacyjną. Jest to wymarzony prezent dla osób w każdym wieku, które są zafascynowane samochodami, wyścigami, kierowcami i wszystkim dookoła tego.
Tutaj cena już naprawdę jest zróżnicowana, bo bilety na taki na przykład żużel to jest koszt nawet już od paru dziesięciu do paruset złotych, a na taką Formułę jeden oczywiście cena jest o wiele wyższa, która zaczyna się już od mniej więcej siedmiuset euro. To jest dość olbrzymi skok cenowy, ale myślę, że na początek, na prezent, bilet na mniejszą imprezę byłby wyśmienitym pomysłem, a potem może w przyszłości wybranie się z tą osobą na większy jakąś imprezę motoryzacyjną byłoby naprawdę spełnieniem marzeń dla Was i dla osoby obdarowywanej. I tak prezentuje się nasza cała tier lista najlepszych prezentów dla fanów motoryzacji. Na koniec ja, jak i cały zespół K R T chcielibyśmy złożyć Wam najlepsze świąteczne życzenia. Wesołych świąt, smacznego karpia, cudownie spędzonego wolnego czasu z rodziną oraz wymarzonych prezentów. Kto wie, może niektórych z naszej listy. A to byłoby na tyle z tego materiału. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał, oraz subskrypcji na naszym kanale, jeżeli chcecie nas wesprzeć. No to co? Jeszcze raz wesołych świąt i do następnego.